Trump oficjalnie oskarżył Chiny. ZUS będzie ścigał nas dożywotnio. Polacy chcą rewolucji w 500+. I na koniec w ramach ciekawostki dnia elektryczne samochody bez VAT. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. Pytacie mnie ostatnio w komentarzach, czemu jeszcze nie byłem u fryzjera, skoro niby tak bardzo na niego czekałem. Otóż umówiłem się po prostu na poniedziałek. I w poniedziałek mam nadzieję, że zobaczycie już mnie z inną fryzurką niż ta, chociaż ta chyba też jest niczego sobie. No dobra. Wiem. Ruszamy z pierwszym tematem.
Take us through the details, first of all, of this Senate bill and what it actually means for Chinese companies.
Good morning, Nara. Yeah, from the Senate chamber to the White House, we're really seeing
Niekompetencja Chin i nic innego doprowadziła do masowego światowego pozbawienia życia, napisał na Twitterze Donald Trump. Prezydent USA po raz kolejny w ostatnim czasie oskarża Chiny o niewłaściwą reakcję na wybuch epidemii koronawirusa. Trump bardzo często oskarża ostatnio Chiny o niewłaściwą reakcję na wybuch pandemii. Na początku maja pracownicy sztabu wyborczego Trumpa powiedzieli w wywiadzie dla Reutera, że nowa strategia w walce o reelekcję prezydenta to atakowanie Chin oraz obwinianie ich o wybuch epidemii koronawirusa, a także podkreślanie, że jego rywal, demokrata Joe Biden, nie byłby tak twardy wobec Pekinu jak Trump. Taka narracja przekonuje ludzi z bazy wyborczej prezydenta, czego dowodzą sondaże przeprowadzone w Pensylwanii, Michigan i Wisconsin. Przedstawiciele administracji Trumpa mówią, że instrukcje dotyczące nowego przekazu wyborczego są wysyłane do republikańskich przywódców stanowych w całym kraju ze szczególnym naciskiem na stany wahadłowe. Sztab wyborczy Trumpa skupia się na wynikach sondaży wskazujących na to, że wśród Amerykanów rośnie niechęć do Chin. Z badania Pew Research Center przeprowadzonego pod koniec kwietnia wynika, że blisko 2/3 respondentów źle postrzega Chiny, o 20 punktów więcej niż na początku kadencji Trumpa w 2017 roku.
more so President Donald Trump's tweet.
No, niektórzy pewnie już teraz powiedzą, że leki na malarię weszły za mocno. Bo ta granica w dyskusji na linii Chiny-USA zdaje się coraz bardziej przesuwać w niebezpieczne rewiry. Oczywiście, że słusznie, bo przecież trzeba zbadać sprawę pod kątem ewentualnej winy ze strony chińskiej. Przecież od samego początku fałszowali dane dotyczące wirusa i gdyby nie to, to być może do pandemii w ogóle by nie doszło, ale Chiny jak to Chiny. Na razie nie reagują dość impulsywnie, starają się niczym mnisi z Shaolin czy minister Szumowski przekonujący, że maseczki jednak są nam potrzebne, zachowywać spokój. I nie dziwota, przecież oni na tym konflikcie mogą stracić najwięcej. Na pewno fabryki amerykańskich spółek, a także i dobry kontakt z Polakami, bo i nas to stawia przecież w niekomfortowej sytuacji, w której niczym muzułmanin przechodzący na chrześcijaństwo Musimy wybrać tylko jednego partnera. Do tego sprawę rozgrzewa nadal aktualna sprawa reparacji, o których już mówiliśmy w tym materiale. Pierwsze efekty napięć są już widoczne gołym okiem. Przekonała się o tym marka Huawei, która w tym sporze rykoszetem dostała najmocniej. W sumie ten cały spór to taki efekt motyla. Chińczyk je nietoperza, by na końcu oberwał Robert Lewandowski, twarz chińskiej marki. No dobra, skoro już włączyliśmy w ten temat polski wątek, to zostańmy może przy naszej piaskownicy i przyjrzyjmy się zmianom w ZUS-ie.
Ale dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, rzeczywiście to, co związane jest ze składkami ZUS, jest jednym z najpoważniejszych kosztów związanych z prowadzeniem państwa działalności gospodarczej. Nawet jak nie mamy sytuacji zagrożenia.
Trybunał Konstytucyjny uznał, że wyłączenie przedawnienia należności składkowych zabezpieczeń hipoteką jest zgodne z konstytucją. Sędziowie nie byli jednak jednomyślni. Problem polega na tym, że co do zasady należności z tytułu składek przedawniają się po upływie 5 lat, licząc od dnia, w którym stały się wymagalne. Przedawnieniu nie ulegają jednak należności z tytułu składek zabezpieczone hipoteką lub zastawem. Po upływie terminu przedawnienia mogą być one egzekwowane tylko z przedmiotu hipoteki lub zastawu do wysokości zaległych składek i odsetek za zwłokę liczonych do dnia przedawnienia. W ocenie sądu pytającego istotą problemu konstytucyjnego jest to, że o istnieniu przedawnienia decyduje posiadanie przez dłużnika nieruchomości, na których może być ustawiona hipoteka przymusowa. W konsekwencji przepis ustawy systemowej dzieli podmioty mające zaległości w składkach na dwie grupy w zależności od tego, czy posiadają one składniki majątkowe, na których można ustawić tę formę zabezpieczenia, czy też nie. Prowadzi to do odmiennego ich traktowania. Zobowiązania składkowe pierwszej grupy nie podlegają bowiem przedawnieniu, podczas gdy drugiej grupy już tak. Takie zróżnicowanie skutkuje w ocenie sądu pytającego odmiennym poziomem ochrony własności i praw majątkowych, co narusza artykuł 64 ustawy drugiej Konstytucji. Zdaniem sądu pytającego przedawnienie w odniesieniu do ubezpieczonych, których należności zabezpieczono hipoteką, staje się pozorne, a to jest niedopuszczalne. W uzasadnieniu podkreśla, że granice działań pracodawczych wyznaczają zasady, wartości i normy konstytucyjne, które zabraniają tworzenia instytucji pozornych, niesprawiedliwych i nadmiernie ograniczających prawa. W sprawie głos zabrał Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. Wskazał, że do jego biura wpływają sygnały od przedsiębiorców wskazujących na nieproporcjonalny i naruszający zasadę równego traktowania charakter wspomnianej regulacji. Trybunał nie podzielił tych zarzutów, chociaż nie był w tej kwestii jednomyślny. Trybunał podkreślił, że istnienie terminów przedawnienia nie pełni funkcji uwalniającej zobowiązanych od konieczności uiszczania zaległych składek, lecz odgrywa rolę motywującą organy do szybkiego podejmowania czynności egzekucyjnych. Jednocześnie Trybunał zaznaczył, że nie ocenia zasadności i celowości obowiązujących rozwiązań. Trybunał nie ma kompetencji do stwierdzenia jego niezgodności ustawą zasadniczą tylko dlatego, że istnieją inne, być może lepsze rozwiązania, wskazano w ustnych motywach. To w gestii władz państwowych leży wprowadzenie innych środków, podkreślił Trybunał Konstytucyjny. Zdanie odrębne zgłosił sędzia Piotr Pszczółkowski. Uważa, że kwestionowana regulacja narusza konstytucję, bo nie mając istotnego uzasadnienia nadmiernie osłabia ochronę interesów majątkowych dłużników ZUS, których niezależności zostały zabezpieczone hipoteką. W ich przypadku należności składkowe nie przedawnią się bowiem po 5 latach.
Jest księgowa, to ona wie, że ona ma prowadzić zawsze księgowość rzetelnie i fachowo.
No i proszę, da się, da się. Wystarczyło, że Krysia weszła do Trybunału i już skazała Polaków na dożywocie w często pozbawionym sensu systemie zdrowotno-emerytalnym. Już niedługo w zusowskich biurach sytuacja będzie pewnie wyglądać tak.
Masz być jak bulterier,
Będę.
jak wściekły byk,
Będę.
jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
Będę!
No, to śpiewaj.
Zdaniem Trybunału Konstytucyjnego takie zmiany pozwalają na bardziej elastyczną spłatę długu zarówno dla dłużników, jak i ZUS, ale dożywotnie ściganie już nie brzmi tak optymistycznie dla dłużników, zwłaszcza że dłużnikami stajemy się z przymusu, a kwoty, jakie możemy uzyskać z powrotem, są w zdecydowanej większości przypadków znacznie niższe niż to, co wpłaciliśmy, nawet dorzucając do ogólnej puli drogie operacje wykonywane z budżetu państwa, a takie też zbyt często się nie odbywają, bo przecież wiecie, no, NFZ ma czas. A który obóz wy popieracie w tej kwestii? Może w waszej opinii ten przepis również narusza konstytucyjną zasadę ochrony praw majątkowych? Odpowiedzi czekają oczywiście na was w tej ankiecie, dlatego zapraszam do głosowania, a my zajmiemy się teraz uwielbianym przez wszystkich Polaków tematem, a chodzi dokładnie o zasiłek 500+.
Aha.
Co pan sądzi na temat programu 500+?
Proszę pana, co mam sądzić? Powiem panu, że
Prawie 60% pytanych popiera pomysł wypłacania 500+ z urzędu na konto dziecka, informuje Super Express. Program Rodzina 500+ funkcjonuje już ponad 4 lata. Świadczenie w wysokości 500 zł miesięcznie wypłacane jest na każde dziecko bez względu na dochód w rodzinie. Według Super Expressu Polacy oczekują rewolucyjnych zmian polegających na wypłacie świadczenia na indywidualne konto dziecka i bez składania wniosków. Byłoby to przypisanie 500+ każdemu dziecku niejako z urzędu. Po narodzinach dziecka, podobnie jak PESEL, przypisuje mu się indywidualne konto, na które co miesiąc wpłacane są rządowe pieniądze. Do 500+ dostęp mają rodzice, póki dziecko nie osiągnie 18 roku życia i wtedy wraz z końcem wypłat świadczenia samo może zdecydować, co zrobić z niewydanymi pieniędzmi, podaje tabloid. 500+ w takiej formie popiera 59% czytelników Super Expressu, natomiast 36% jest temu przeciwna. Zdania w tej sprawie nie ma 5%.
Cytowany przez gazetę poseł PiS Janusz Śniadek zwraca uwagę, że nie każdy chce pobierać 500+, zatem trzeba by wprowadzić możliwość deklaracji woli. Pomysł jest ciekawy, ale wymaga szczegółów przedyskutowania, powiedział polityk.
Dlaczego kurwa moja kobieta nie dostała 500+?
Tylko 60% popiera taki pomysł, a 36% jest temu przeciwna? Ale czemu? Skąd biorą się przeciwnicy takich zmian? Przecież skoro 500 plus jest wypłacane dla każdego dziecka bez względu na sytuację, to wszystkie wnioski i praca tysięcy urzędników już od dawna są czasem i pieniędzmi wyrzucanymi w błoto. Tak to powinno wyglądać od samego początku, kiedy tylko zmieniono system i nakazano wypłatę świadczenia na każde dziecko bez wyjątku. Zatem intrygujący jest tutaj fakt, czy w ankiecie wzięli udział na pewno pobierający to świadczenie, bo nie ukrywajmy, ma to przeogromne znaczenie na jej wynik. No i czy nie przebadano w tym wypadku sporej części urzędników, która przecież po takiej rewolucji mogłaby stracić pracę. A jak wy to oceniacie? Oczywiście pytam osoby korzystające z tego pakietu socjalnego. Zaliczacie się do większości z tej ankiety? Jesteście za takimi zmianami? W prawym górnym rogu czeka na was ankieta, a my zmykamy już do ciekawostki dnia. Eko ciekawostki dnia, która wkrótce może dotyczyć nas, Polaków.
This is Norway, where electric vehicles, or EVs, are everywhere. In the first 6 months of 2019, more than half of new cars sold in the country.
Jak donosi jeden z przedstawicieli agencji Bloomberga, Komisja Europejska chce zniesienia podatku VAT od sprzedanych samochodów elektrycznych w krajach Unii Europejskiej. To na razie niepotwierdzone informacje, ale jeśli są prawdziwe, mogą mocno napędzić sprzedaż elektryków. Samochody elektryczne będą nową rzeczywistością, która prędzej czy później będzie musiała zadomowić się w świadomości również przeciętnego Kowalskiego. Komisja Europejska najwyraźniej chce, aby stało się to prędzej niż później. Nie ma co ukrywać, poza nielicznymi wyjątkami w Unii Europejskiej elektryków przybywa zdecydowanie zbyt wolno. Bloomberg News dotarł do dokumentu, w którym unijni komisarze rozważają dodatkowe zachęty dla koncernów motoryzacyjnych, aby produkowały i sprzedawały samochody elektryczne. Na pomoc w dostosowaniu rynku do planów stopniowego ograniczania emisji w Europie ma zostać przeznaczone nawet 20 miliardów euro w ciągu dwóch najbliższych lat. Dodatkowo europejscy włodarze zastanawiają się nad utworzeniem funduszu inwestycyjnego, który pobudziłby inwestycje w zeroemisyjne pojazdy. Na takie rozwiązanie przeznaczonych miałoby być kolejne 40-60 miliardów euro. Kolejnym rozwiązaniem jest postawienie do 2025 roku 2 milionów ładowarek dla samochodów elektrycznych lub stacji tankowania dla pojazdów zasilanych alternatywnymi źródłami energii. Ostatnim punktem listy jest wspomniane zlikwidowanie podatku VAT dla samochodów zeroemisyjnych. Zerowy VAT dla samochodów elektrycznych najprawdopodobniej nie będzie mógł być narzucony przez Unię Europejską krajom członkowskim. Unia najpewniej zaleci zastosowanie takiego rozwiązania i da wszystkim członkom wolną rękę.
Wtedy to od rządów poszczególnych krajów będzie zależało, czy zachęcą swoich obywateli do postawienia na zielone rozwiązania. Gdyby tak stało się w Polsce, zerowy VAT bardzo zauważalnie obniżyłby cenę samochodów elektrycznych, które dla wielu wciąż są nieosiągalne finansowo. W połączeniu z planowanymi dopłatami do pojazdów na prąd stałyby się bardzo mocną zachętą do zakupu elektryka.
No jasne, jest to pewna zachęta dla wielu kierowców, którzy mieli w planach zakup nowego auta. W końcu odbicie 23% podatku to bardzo dużo. Ciekawe tylko, jak zareagują na to producenci, bo przecież spokojnie będą mogli przykręcić śrubę do cen, a pozostawiając je dalej niższymi niż były, ale jednak nie tak bardzo jak sama stawka VAT. Oraz czy spodoba się to krajom wspólnoty, bo przecież brak VAT-u to brak wpływu do budżetu. Kolejna kwestia to sprawa ekologiczności aut elektrycznych, co jest też bardzo mocno dyskutowane od wielu dobrych miesięcy, jeżeli nie lat. Nie wiem, czy pamiętacie, ale nie tak dawno temu mówiono nawet, że diesel jest o wiele bardziej przyjazny klimatowi, a to właśnie samochodom z dieslem zakazano wjazdu w pierwszej kolejności do centrów wielu miast. A powodem tak sporej emisji CO2 takich aut jest działanie właśnie baterii. No i emisja podczas produkcji energii elektrycznej. Kolejnym problemem jest też utylizacja tych baterii. No ale z tym też można dyskutować, bo na zanieczyszczenie środowiska przez samochody wpływa wiele innych różnych czynników. Bo oczywiście tak zwanemu przeciętnemu Kowalskiemu można pokazać wprost jak krowie na rowie, to kopci, to nie kopci, a jak nie kopci, to lepiej, ale kiedy wejdziemy w temat głębiej, to sprawa szkodliwości obu rodzajów pojazdów jest już nie tak bardzo zero-jedynkowa. No ale dobra, wracając do samego planu Komisji Europejskiej, myślicie, że to przełoży się w ogóle na sprzedaż elektryków w Europie? Może wreszcie zmusi to nasze władze do zainwestowania w stacje ładowania? Łapcie ankietę, tutaj możecie głosować, a my już lecimy do drętwego suchara. Teściowa pyta się zięcia, skoro mnie tak bardzo nie lubisz, no to dlaczego powiesiłeś sobie moje zdjęcie nad kominkiem? No, żeby dzieci się do ognia nie zbliżały. Tego drętwego suchara podesłał Stasiek Fotos, za co serdecznie dziękuję. No i oczywiście otrzymujesz od nas złotą teściową. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz swojego suchara w komentarzach albo na naszych social mediach, które masz rzecz jasna w opisie. A tymczasem na koniec standardowo będzie nuta od jednego z was. Tym razem będzie to Kuba K. i Szymon Esz. Takie więzienne trochę te nazwy macie. Pierwsza litera nazwiska to wiecie, tam zakryte oczy i te sprawy. W każdym razie przyjemna house'owa nutka. Link do ich kanału również macie rzecz jasna w opisie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!